Sigiemka. Tata, czy ja mogę coś słodkiego zjeść? Nie, synek, bo już jadłeś dzisiaj. Jadowita na 5 liter. Misia. Babcia, babcia! Co się stało, dziecko drogie? Czy ja mogę coś słodkiego? Oczywiście, weź sobie. Co to za pytanie? Tylko że już jadłem dzisiaj i tata mi więcej nie pozwolił. A teraz jesteś z babcią, a babcia jest od rozpieszczania. Weź sobie, co tam chcesz z tej szafeczki. Super! A babcia kojarzy moment, jak robiła tornado laczkiem, jak ktoś wziął cukier, który był przeznaczony dla gości? Nie, nie przypominam sobie. Albo jak babcia siała spustoszenie paskiem, jak ktoś był niegrzeczny? No jeszcze co? Mm-mm. Kabel od Prodiża nic babci nie mówi? W naszym domu takie rzeczy? Nie przypominam sobie. Przecież u nas w domu liczyła się komunikacja. Ja takie sprawy to z wami rozmową załatwiałam. Rozmawiać to ty powinnaś, ale z psychologiem. Proszę? A słyszała mama, że nowa kawiarnia się otworzyła tuż za rogiem?